Tutaj i na Facebooku, i na moim YouTube. Kochani, ostatnio jestem bardzo zajęta galą Top Polish Brands i Diamenty Biznesu oraz Forum Biznesu, 7 kluczy do sukcesu. Moi drodzy, jest jak jest, jest późna pora, ale dzisiaj mamy piąteczek i mam nadzieję, że tutaj będzie Was troszeczkę. Mam nadzieję, że się zbierze nam tutaj publiczność i chyba nie włączyłam tutaj Facebooka. Zaraz postaram się włączyć Facebooka. Dziś będzie czytanko na przyszły tydzień. Dziś będzie czytaneczko na przyszły tydzień. Zaraz tutaj sprawdzę, na którym profilu jesteśmy. No i jesteśmy tutaj na Milena Gołda, doradca życiowy biznesowy na fejsie. No zobaczmy, ale muszę połączyć się z internetem. Na tym telefonie jestem połączona, a na tym drugim muszę się połączyć. No i jestem też już połączona. Kochani, dobrze, zobaczmy, czy teraz będzie działało. No i nie ma. Kogo tutaj mamy na naszym YouTubie? Czekam na Was, moi drodzy. Dzisiaj nagranko, przyszły tydzień, będzie już niebawem połowa maja. Ten czas leci jak z bicza strzelił, kochani. Ja tego aż nie rozumiem, jak to szybko leci. Patrzmy tutaj, czy działa internet. Jakoś widzę, że nie działa tutaj nam internet. Zobaczmy, czy się połączy. Będę musiała chyba zacząć jeszcze raz na YouTube. Kurczę. Połączenie z internetem nie działa.